Cześć, z tej strony Rex dwa tysiące siedem Polska. Ehm, miałem zamiar dzisiaj wrzucić film, ale go oczywiście wrzucę, ale muszę pojechać do galerii. Powody nie muszę wam chyba mówić, ale postaram się jakoś nagrać wam wieczorem yy, film. I w sumie jeszcze nie wiem, co będę nagrywał, ale wiem, że coś Fortnite'a, z Fortnite'a. I może pod koniec jeszcze zrobię live'a. No, no i myślę, że tyle. Ale przynajmniej no próbuję coś zrobić, żeby miał subskrypcję. Póki co ich nie mam, ale mam nadzieję, że w przyszłości będę miał. Zachęcam was do subowania kanału i zachęcam was, żebyście zostawili przynajmniej jedną łapkę w górę. Dzięki i widzimy się wieczorem.